Siemanerko kochani, witam Was bardzo serdecznie na Magicznej Chacie Słońca. Lecimy sobie oczywiście z dnióweczką, zobaczymy sobie zaraz każdy znak zodiaku, a co też dzisiaj może Wam się, kochani, przydarzyć, jakie tutaj rzeczy w Waszym kierunku idą. Słuchajcie, w sprawie filmu, o którym mówiłam Wam wczoraj, że zabieram się za montaż, moi drodzy, nie dokończyliśmy go do końca. Pracując już 8 godzin, kochani, nad nim, jeszcze musimy pewne drobne poprawki wprowadzić, ale słuchajcie, wieczorkiem w dniu dzisiejszym oczywiście ten filmik powinien już zostać opublikowany, więc już dzisiaj, słuchajcie, kiedy jesteśmy na resztówce montażu mojego i Mikołaja, oczywiście zapraszamy Was już teraz na ten odcinek, który dzisiaj wieczorem postaramy się już, kochani, opublikować, żebyście mogli ze spokojem sobie go zobaczyć. Tymczasem przechodzimy do dnióweczki i będziemy sprawdzać po kolei każdy znak zodiaku. Jeżeli chodzi o baranka, słuchajcie, macie słońce. Czy wyście tego słońca nie mieli w tygodniówce? Coś tak mi się wydaje, że mieliście słońce, tutaj był jakiś marazm, zniechęcenie, coś tam, coś. Słuchajcie, więc prawdopodobne jest bardzo wielce to, że właśnie chociażby, moi drodzy, właśnie z dniem poniedziałkowym, tak, czyli 6 listopada, już do Was idzie dobra energia, idzie tutaj do Was klarowność umysłu, idzie tutaj to, że pewne rzeczy zostaną odkryte, pokazane, albo Wy sami będziecie wiedzieć, co sądzić, co myśleć. Karta pokazuje bardzo duży potencjał energetyczny, bardzo dużą ochotę do wszystkiego, bo mamy po prostu do tego taki, wiecie, power. I jednocześnie, moi drodzy, radość, zadowolenie, uśmiech, spełnienie, ciepłe uczucia, ochota do życia. Więc, moi drodzy, dzień zaliczacie bardzo pozytywnie. Nie będę się rozwijała dłużej na temat słońca, bo jest to po prostu najlepsza karta w talii Tarota. Przechodzimy do byka. Jeżeli chodzi o byka, słuchajcie, no i patrzcie, jakie to jest dziwne. Słuchajcie, ja naprawdę karty losuję przypadkowo, ale powiedziałam przed chwilą, że chyba na słońcu baran miał właśnie tą kartę. No i wy właśnie tą kartę, kochani, macie, drogie byki, na dziś. I jest to karta mówiąca definitywnie o takiej sytuacji, kochani, takiej lekkiej nudy emocjonalnej, takiej z takiego stwierdzenia moje życie emocjonalne, uczuciowe, związkowe, relacyjne jest takie trochę nudne, za bardzo nic się nie dzieje, chciałabym, żeby było inaczej. To u jednych. Ale słuchajcie, może też być tak, że ktoś w otoczeniu byka stara się o byka, tak? To znaczy gdzieś będzie próbował w pewien sposób pokazać swoje uczucia, swoje emocje, to, że komuś na bykowi zależy, ale byk prawdopodobnie, moi drodzy, nie wiem z jakich względów, za bardzo tego nie będzie chciał przyjąć. Będzie mówił sobie, a tam, Jakoś tak, ja wiem. Nie czuję tego, że ty na pewno tego chcesz, nie czuję, że ty tutaj gdzieś do mnie coś czujesz, nie wiem, jakoś czuję, że to jest do dupy. To jest coś, kochani, na ten styl. I albo wy uważacie, że wasze życie emocjonalne jest nudne i marastyczne, albo odrzucacie czyjeś zaloty, bo nie czujecie chemii, bo nie czujecie tego zaangażowania, jakie powinno tutaj być. Oczywiście alternatywnie ktoś może odrzucać, drogie byki, was. Co zmierza w kierunku bliźniąt. Jeżeli chodzi o bliźnięta, kochani, wy tutaj bierzecie, poczekajcie, tylko sobie jeszcze inaczej tego byka ułożę, bo się nie zmieścimy. Jeżeli chodzi o bliźnięta, moi drodzy, odcinacie coś definitywnie od siebie, nie wracacie już do pewnych rzeczy. Jest tutaj taki klimat, w którym po prostu zwyczajnie stwierdzacie koniec, koniec z tym, z tamtym, z siamtym, z owamtym. Nie będę już zajmował się sprawami, które są mi do niczego niepotrzebne, albo takie, co gorsza, oczywiście są dla mnie toksyczne, niewygodne, czy też jakieś nieszczęśliwe. Bliźniak się od tego odcina, bliźniak robi konkretny ruch i zwyczajnie po prostu odcina kupony. Możecie też prawdziwie na jakąś sprawę spojrzeć, zobaczyć coś klarownie, jasno, konkretnie, prawdziwie, przejrzeć na oczy, innymi słowy, więc być może będą bliźnięta, które będą po prostu przejrzewać, no może i tak, na oczy. Planowanie czegoś. Możecie jasno i klarownie coś zaplanować i głęboko wierzyć w to, że to jest plan tak zwany doskonały. Przechodzimy do raczka. Tak, Michał, tak, pytałeś się gdzieś tam w komentarzu, widziałam, tylko nie miałam czasu, słuchaj, na spokojnie, żeby odpowiadać Wam na te komentarze. Stwierdziłeś, że masz nadzieję, że ja odpoczęłam. Słuchaj, wiesz co, z tym odpoczynkiem tak, odpoczęłam, ale teoretycznie przez cały ten tydzień pracowałam, <laughs> słuchaj, oczywiście ezoterycznie, więc no to ja wiem, no dobra, na 20% odpoczęłam. Dobra, słuchajcie, raczki, teraz Wy. Jeżeli chodzi o raki, słuchajcie, spełniają Wam się życzenia, spełniają Wam się marzenia. Ci z Was, którzy potrzebowali się uleczyć z czegoś albo byli chorzy na coś, mogą odczuć naprawdę taką fajną poprawę zdrowia, czy też uleczyć się z czegoś, być może z kogoś. Jak najbardziej również, bo to jest taka karta uzdrowienia, uzdrowienia sytuacji, uzdrowienia zdrowia, witalności, którą możecie bardzo mocno poczuć dzisiaj, tak? Takiego wiecie, no kurczę, jakby Wam ktoś zastrzyk z adrenaliną dał w tyłek i Wy po prostu jak nakręceni gdzieś chodzicie, czujecie, że życie jest piękne, czujecie, że nie wiem, wszystko w Was funkcjonuje poprawnie. Karta spełnienia życzeń i marzeń, całkiem możliwe, że coś, czego chciałyście się zadziewa albo będzie się zadziewało i czujecie to po prostu, słuchajcie, Bardzo wyraźnie. I moi drodzy, ktoś Was może oczarować albo coś Was może oczarować. Na takiej zasadzie wow, ale super, tak? Więc bardzo możliwe, że to oczarowanie tutaj czymś, kimś u co niektórych raków również, kochani, może nastąpić. Dobra, co zmierza do lwa? Jeżeli chodzi o lwa, słuchajcie, sprawy urzędowe, którymi trzeba się zająć na pniu. Sprawy oczywiście, słuchajcie, urzędowe to jedno, ale tutaj, słuchajcie, jak ja mówię urzędówka, to miejcie na uwadze nawet, nie wiem, słuchajcie, jakieś rozliczenia, księgowość, finanse, słuchajcie, jakieś podpisanie dokumentów, wysłanie listu. To mogą być też i takie rzeczy i wszystkie pozostałe bardziej takie, słuchajcie, konkretne sprawy urzędowe mogą wchodzić na tapetę. Spotkania z adwokatami, prawnikami, słuchajcie, z jakimiś urzędasami, <laughs> księgowymi, notariuszami itd., itd. Również, kochani, tutaj mogą mieć miejsce. Dla wszystkich pozostałych, kochani, rozważanie za i przeciw. Nad czym? Nie wiem, ale być może jest jakiś temat, gdzie lew musi się głęboko zastanowić, czy w prawo, czy w lewo, co jest dobre, a co złe, co mi sprzyja, a co już niekoniecznie. Być może tutaj nawet dojdzie do jakiejś rozmowy pomiędzy wami a kimś, gdzie trzeba będzie oficjalnie, krótko i zwięźle przedyskutować, kochani, jakieś pewne kwestie i prawdziwie na daną sytuację, moi drodzy, spojrzeć. Co zmierza do panny? Jeśli chodzi o pannę, słuchajcie, panna czegoś żałuje, panna jest smutna, panna wraca do przeszłości, płacze nad rozlanym mlekiem, być może jest gdzieś smutna, że coś nie poszło tak, jak powinno. Być może, słuchajcie, wraca do głębszej przeszłości, gdzie pewne rzeczy pokończyły się, a mogły się nie zakańczać albo mogły potoczyć się inaczej. Taki troszeczkę dzień wspomnień, ale też takich wspomnień, które bolą. Słuchajcie, no co mogę Wam doradzić? No co słuchajcie, się skończyło, no to niestety się nie odstanie, tak? Może warto by było już do tej przeszłości, zwłaszcza tej niewygodnej, nie wracać, skupić się na tym, co macie w tej chwili i gdzieś w dużej mierze na tym się koncentrować, a nie na tym, co wyszło źle. Oczywiście to mogą być sprawy bieżące, tak? Czyli to, że w dniu dzisiejszym emocjonalnie się poturbujecie, coś Wam, kochani, może Was zasmucić i tak dalej, i tak dalej. I mogą to być sprawy oczywiście emocjonalne, bo załóżmy, no nie wiem, dojdzie do jakiejś kłótni, do jakiejś zwady, chociaż to nie jest taka karta, to jest taka bardziej karta, która mówi, mam odrzucone uczucia, nie czuję się kochany, nie czuję się kochana, jest mi smutno z tego powodu. Może takie klimaty odczujecie. No bądź co bądź, no chyba że będziecie wracać właśnie do takiej dalszej przeszłości i rozpamiętywać jakieś złe chwile, albo nie daj Bóg użalać się nad rozlanym mlekiem. Tego panny nie róbcie. Sprawdzamy wagę.
Jeśli chodzi o wagę, wow, waga od kogoś, od nie wiem od kogo, no dobra, od kogoś odchodzi, albo ktoś odchodzi od wagi. Ewidentnie mamy kartę rozejścia, rozstania, odejścia. Słuchajcie, są kielichy, a więc w dużej mierze największy boom będzie na sprawy emocjonalne, związkowe, relacyjne. Waga potrzebuje czegoś więcej do szczęścia, potrzebuje, słuchajcie, poczuć, że naprawdę życie emocjonalne może być super, a nie tylko takie tyle o ile, tak? No chyba że oczywiście ktoś w otoczeniu wagi stwierdzi, słuchaj stary, czy też słuchaj stara, no fajnie, fajnie, ale wiesz co, ty to wiesz i ja to wiem, że coś tutaj nie styka, tak? Że tak naprawdę możemy osiągnąć więcej w tym życiu emocjonalnym, związkowym, bo to, co jest, nie jest wystarczające ani dla ciebie, ani dla mnie. Więc w dużej mierze może tutaj chodzić, kochani, o sytuacje związkowe i uczuciowe. Odejście, ktoś odchodzi, ktoś nas zostawia, my kogoś zostawiamy, my mamy poczucie, że chcemy czegoś więcej, ktoś ma poczucie, że chce czegoś więcej, bo to, co jest, niewystarczające. Oczywiście, kochani, możemy odchodzić też skądkolwiek indziej, nie tylko od człowieka. Możemy odchodzić z pracy, możemy, kochani, nie wiem, zostawiać, bo to jest takie zostawienie tego, co dotychczas masz. Więc co wy będziecie zostawiać? No jak nie związek, nie człowieka, no to co innego. Tutaj każdy sobie dopisze, od czego chce odejść albo od czego odchodzić, moi drodzy, będzie. Może to być praca, mogą to być wszystko inne. Może to być takie poczucie, mi nie wystarcza to, co tutaj jest, ja idę po więcej, tak? Ja będę brnął czy brnęła dalej w tym kierunku, bo potrzebuję po prostu innego życia, szczęśliwego życia, bo to jest dosyć słabe. Więc uwagi, albo odejście, albo ktoś odchodzi w kierunku czegoś fajniejszego. Skorpion. Jeżeli chodzi o skorpiona, skorpion nie wie, co ma robić. Musi być może, kochani, jakieś decyzje podjąć, albo ktoś na przykład może rzucić skorpionowi jakiś temat. Słuchaj stary, a to, a to, a to. A skorpion, ojejku, ale ja nie wiem, co mam sądzić, nie wiem, co mam myśleć, co mam wybrać. No w sumie ta, ale nie. I takie, wiecie, wahanie się, co zrobić. Wahanie się, w którą stronę się udać. Wahanie się, jaką decyzję podjąć. Wahanie się jest nad czymś. Nie wiem, kupić, nie kupić, pojechać, nie pojechać, zrobić, nie zrobić. Wiecie, o co mi chodzi? Nie potraficie podjąć jakiejś decyzji. Jakiej? Nie będę wnikać. U co niektórych skorpionów mogą pojawić się, kochani, w dniu dzisiejszym klimaty pod tytułem zmienność nastroi. To też miejcie na uwadze, bardzo często w moim tarocie ta karta właśnie ten stan pokazuje. Raz myślicie euforycznie, raz pesymistycznie, raz jesteście podkurzone, raz jesteście mega szczęśliwe. Po prostu zmienność nastroi, która może się tutaj pokazać. No i to, że wy nie potraficie podjąć decyzji, albo ktoś w waszym otoczeniu tej decyzji nie potrafi podjąć. Strzelec.
U strzelca kończy się proces, być może karmiczny, bo to jest karta, słuchajcie, bramy portalu przejścia. Coś dobiegło końca i strzelec idzie dalej. Co dobiegło końca? Nie wiem, projekt, praca, związek, nie wiem, jakaś przeszłość, która była ciężka, trudna i strzelec już mówi dosyć, basta, zamykam drzwi, idę dalej. Nie wiem, kochani, to jest taka karta bardzo mocno mówiąca. Zakończył się pewien cykl, już nie ma co się wracać do tyłu, nie ma co stać w progu, w miejscu. Czas otworzyć się na nowe możliwości, czas pójść dalej. Więc tutaj, moi drodzy, po prostu no coś trzeba zamknąć, a otworzyć się na coś zupełnie nowego. Mogą to być również podróże, jak najbardziej tak, być może wyjeżdżacie, może jesteście w podróżach, może te podróże planujecie dopiero. Bardziej, gdyby chodziło tutaj o jakieś wyjazdy, byłyby to podróże zagraniczne, czyli gdzieś dalej. Niekoniecznie, słuchajcie, tam wiecie, z ulicy na ulicę, czy też powiedzmy z miasta do miasta w bliskim, powiedzmy, wiecie, w bliskich odległościach. To jest raczej karta mówiąca wyjeżdżam gdzieś dalej, tak? Albo jestem gdzieś daleko, jestem w podróży, o, to jest coś jakoby na ten styl. Ale wszystkie pozostałe strzelce, kochani, to jest jakiś klimat. Kończy się Wam jakaś karma. Jesteście już, kochani, na mecie, tak? To już jest koniec. Zamkną się pewne drzwi, otworzą się nowe, albo to Wy już chcecie zamknąć stare drzwi i otworzyć się na nowe możliwości. No dobrze, no to przechodzimy do koziołka. Co u koziorożca? Kozy. U Was bądźcie cierpliwe. Ja Wam powiem tylko tyle. Karta bardzo wyraźnie pokazuje, jeszcze nie teraz, to nie ten moment, nie ta chwila, nie ten czas. Nie przyspieszaj czegoś, daj czemuś dojrzeć, sam do czegoś dojrzyj. Zwyczajnie uzbrój się w cierpliwość. Tyle i aż tyle. Ja wiem, że cierpliwość jest, słuchajcie, bardzo ciężka, tak? <laughs> Ja sama też nie lubię czekać. Lubię, jak coś jest na teraz, na już, żeby po prostu gdzieś nie tuptać nogami i nie wypatrywać, kiedy coś nadejdzie albo nie, ale Wam przyjdzie za czymś poczekać. Względnie, jeżeli chcecie coś zrobić, to nie róbcie tego dziś, poczekajcie, zatrzymcie się, gdzieś uzbrójcie się w jakąś taki klimat, w którym dajcie sobie jeszcze odrobinę czasu na pewne przemyślenia, czy też dajcie czas komuś, bo to nie jest moment na działanie. Macie czekać. No. Wodniki. U wodnika karta śmierć. Moi drodzy, kończą się pewne rzeczy, to jest pierwsza sprawa, ale jak się kończą, to już definitywnie. To jest taka opcja, że co by to nie było, czego by się to nie tyczyło, jest zakończenie definitywne pewnych rzeczy, tematów, nie wiem, czegoś tam, czegoś i czegoś tam. Wiecie, o co mi chodzi? I również jest to karta, słuchajcie, mówiąca o tym, że jak coś się zakończyło albo już dobiegło końca, To czeka Was teraz, kochani, ogromna transformacja życiowa i tutaj gdzieś, no w dużej mierze oczywiście możemy, kochani, teraz transformować swoje własne życie i pchnąć je po prostu do przodu, tak? A więc spodziewajmy się transformacji, spodziewajmy się zmian, spodziewajmy się, że teraz jakby nabierzecie głęboko powietrza w płuca i słuchajcie, będziecie mogli zacząć kreować swoje życie na nowo, a co niektórzy w ogóle. Tak, pewne tematy zostawiacie w tyle i idziecie do przodu, tak? Więc tutaj to też jest, kochani, ten moment zmian życiowych, tak? Zmian, powiedziałabym, na lepsze, bo tu pewne tematy już pogasły i do pewnych tematów wracać nie będziecie. Nie jest to karta, kochani, mówiąca o tym, że ktoś umrze, nie daj Bóg, bo to byłabym bardzo daleka od tego, że na podstawie jednej karty takie wnioski wyciągać, ale z całą pewnością, kochani, jest tutaj klimat zakończenia czegoś definitywnie i rozpoczęcia czegoś nowego w Waszym życiu. Ryby. I u rybek, moi drodzy, czas triumfu, fanfarów, pomyślności, słuchajcie, wygranej jakiejś też. Czas zdobycia komplementów, pogratulowania Wam z jakiegoś pewnego powodu. Czujecie po prostu wygraną, tak? Bo to jest taka sytuacja, tadam, udało mi się, tak? Uzyskałem, uzyskałam coś. Jestem z siebie dumny, ktoś jest ze mnie dumny, tak? Powiedzmy, wszystko poszło zgodnie z planem, tak jak chciałem czy chciałam. Czuję po prostu, że zwyciężyłam, że stabilnie stoję na nogach. I tak jak powiedziałam, ktoś może Wam czegoś pogratulować, powiedzieć, docenić Was w jakimś względzie i czujecie się po prostu komfortowo. Więc drogie ryby, no dzień zwycięstwa, innymi słowy. Słuchajcie, rady, wskazówki, energia, czemu sprzyja bądź nie. Słuchajcie, trochę odpoczynku nie zawadzi. Jest tutaj taka karta troszeczkę mówiąca o takim, <laughs> wiecie, ego delikatnym, ale takiej zasadzie weźcie się troszeczkę porozpieszczajcie w dniu dzisiejszym, tak? Weźcie się, wyluzujcie, nie wiem, zróbcie sobie jakąś herbatkę wieczorem, wyłknijcie sobie jakieś dobre winko wieczorem, wyluzujcie trochę, odpocznijcie. Bo karta ewidentnie, kochani, wskazuje na taki klimat, połóżmy się na sofach, na kanapach, we fotelach, w łóżkach, w czymkolwiek. Włączmy sobie, słuchajcie, jakieś dobre TV, nie wiem, YouTube'a, cokolwiek. Wyluzujmy, odpocznijmy. Słuchajcie, karta sama w sobie też sugeruje o tym, że wszystko może toczyć się zgodnie z jakimś planem, tak? Bo to jest karta spełnienia życzeń, spełnienia marzeń. Mamy się z czego cieszyć, coś poszło zgodnie z naszym założeniem, oczywiście. I całkiem możliwe, że u co niektórych taka forma tej karty się nam bardziej pokaże, ale nie zawadzi, moi drodzy, żeby wyluzować i odpocząć jednocześnie. Co niektórzy z Was staną przed jakimiś propozycjami, przed jakimiś decyzjami, dylematami, co wybrać, jak wybrać, co wziąć, co kupić, wiecie, z czym ruszyć naprzód. Możecie mieć mętlik emocjonalny, czy też mentalny bardziej w głowie i taką sytuację snucia różnego rodzaju myśli, planów, scenariuszy, takich sytuacji, wielu opcji, które mogą się pojawić i taką troszeczkę chaos w głowie, bo teraz nie wiadomo, za który pomysł, wiecie, chwycić. Ale to też jest sytuacja różnych wyborów, bo to nawet Wy nie musicie tutaj popadać w jakąś taką rolę myślicielską, tylko raczej są sytuacje, w których trzeba pomyśleć, zastanowić się, co wybrać. Słuchajcie, może dlatego, że końcową kartą jest As Monet, a więc karta obiecujących zmian, słuchajcie, karta wprowadzenia czegoś bardzo fajnego i poważnego w wasze życie, co ma te życie odmienić. No i teraz Wy tutaj być może co niektórzy myślą, zastanawiają się właśnie nad tą kwestią, jak to dalej pociągnąć, jak to dalej zrobić. Kochani, jeżeli propozycja jest naprawdę ważka, poważna, konkretna, to ja bym powiedziała, za dużo nie myślcie. Za dużo tutaj nie delibrujcie, nie wymyślajcie, słuchajcie, 155 scenariuszy, tylko raczej trzymajcie się tego, co dostałyście, bo to jest coś poważnego, to będzie poważna deklaracja, propozycja albo poważny temat, który należałoby przyjąć i nie ma sensu tworzyć sobie na tą okoliczność zbyt długiego chaosu, zbyt dużego chaosu we waszych pięknych głowach. I pamiętajcie o odpoczynku. Bardziej powiedziałabym oczywiście po pracy, ale zróbcie to. Na przykład leżąc na kanapie i oglądając chociażby Magiczną Chatę z nowym filmem, który mam nadzieję wieczorem, kochani, bez żadnych jakichś perypetii wejdzie nam oczywiście na kanał. Słońca, tyle ode mnie. Życzę Wam oczywiście przecudownego dnia, bardzo optymistycznego, sympatycznego i och, ach, ech. I dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak czujecie te karty, kochani. Jeśli się podobało, poprosiłabym o kciuk w górę, to Was nic nie kosztuje, a ja przy okazji wiem, czy tego typu filmy, kochani, Wam się do czegoś przydają. Buziaki.